Cześć, siemanko, witajcie z tej strony AgroMati, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj seria na Rolmaszowo. No i co, zaczynamy się sobie ze zbiorem powoli bel. Dlaczego powoli bel? Ponieważ no tam obok po prostu chodzą ludzie, którzy to po prostu wrzucają, więc będziemy jechali sobie gdzieś to piękne godziny. Myślę, że prędkość będzie naprawdę spoko. No i co, Zetorek w akcji oraz nasza laweta. Ogólnie odcineczek powinniście mieć w pierwszym tygodniu moich ferii. Tak więc co? Lecimy sobie, widzicie, są częste streamy, zamiast myślę, że gitek jest. No i co? Dzisiaj oprócz tego zaczniemy jeszcze prasować słomę, którą w poprzednim odcineczku, jak ktoś był albo nie był, to zapraszam, jak ktoś nie było, będziecie mieli to właśnie raczej link w przypiętym komentarzu albo w tym stylu, zamiast zapraszam, będziecie mieli po prostu ten film. No i dzisiaj będziemy sobie prasowali słomę. No i ogólnie też będziemy, no dzisiaj jeszcze jak zdążymy, może coś potalerzujemy, ale mówię, to nie obiecuję, bo no chciałem jeszcze te wszystkie pola sprasować, bo jednak tych pól no mamy jeszcze do prasowania. Tak ogólnie ciekawe, ile to będzie bel, raczej będzie, nie wiem, tak jakby było, nie wiem, te 60 będzie spoko, ale zobaczymy. Już mówię, bądźmy dobrej nadziei. A dlaczego się zbieramy Zetorem? A, bo mówię, nie chciałem by prasować drugi raz z rzędu już z Zetorem, bo ostatnio, no to pole właśnie prasowaliśmy Zetorem, to stwierdziłem, a dzisiaj sobie czystka pochodzi przy prasie, niech poczują te stare lata. No i co? Mamy aktualnie, wiecie, 5000. I aktualnie szykujemy się na nowy nabytek, znaczy szykujemy się, no fajnie było go kupić. Pokażę, co bym chciał kupić. Chciałem kupić taką przyczepę typowo niewydaną, typowo po prostu do drewna, na przykład na kolejny odcineczek, pokażę jaką. Jak ją wgrałem, ale Matis pewnie już mi nie wgrał. No wgrywałem ją, a ona jest chyba w sprzęcie leśniczym. Za chwilę wam pokażę, co bym po prostu chciał kupić, mam nadzieję, że się tak spodoba. Ty, gdzie ona jest? Albo jej nie wgrałem? Za chwilę zobaczymy, może jej faktycznie coś nie wgrałem. Dobra. Ale najpierw tak, najpierw sobie wrzucimy te beleczki i po prostu muszę kupić takie po prostu przyczepę do drewna i na przykład w kolejnym odcinku, nie wiem, porobić właśnie sobie jakąś taką fajną akcję typu drewno, bo myślę, że też by się coś przydało, jakieś wycinki drzewa. Dobra, zaraz na szybkości to postaram się pokazać. Technologia BL. Tu tego nie ma. No chyba, że mądry ma to nie zaznaczy w ogóle i tak teraz będzie zgadywał. W równych też tego nie ma. A może w normalnych przyczepach? Mówię, dajcie mi chwileczkę, bo ponieważ mówię, nie jestem pewny. Ale chcę to pokazać i napiszcie w komentarzu, co nad takim nowym nabytkiem sądzicie, bo według mnie naprawdę było spoko, coś po prostu nowego i też fajna akcja. O, mam tutaj. Na to stać, to po prostu jest taka, no baguje się w sklepie, ale spokojnie po tym jest normalna, jest taka po prostu dwukoł, taka Przyczepka na takie drzewo, więc mówię, napiszcie, co oni są dzisiaj, będą mnie spoko, tak ona wygląda. Oczywiście nie więc mówię, napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście takie coś zobaczyć, czy nie, a mówię, a ja wam po prostu postaram się robić tak, że po prostu nie zakupię w końcóweczku. Tak więc zapraszam i mówię, fajna akcja drzewo było, więc mówię, napiszcie, co sądzicie, a my co? Kilka minut pozbieraliśmy już całe pole w sumie. Czy to jest szybko? No dość szybko moim zdaniem. Mamy razem bel 70, no to fajna suma, nie ma co narzekać w sumie. Ktoś mi pewnie zapyta, Mati, a gdzie będziemy to teraz składować? A, zaraz wam pokażę, gdzie będziemy to składować. Mamy tutaj trochę miejsca na gospodarstwie, wiecie, tutaj no takiego nic w sumie tak nie stoi, oprócz tych przyczep. Tam jest raczej gdzieś tutaj to po prostu wywalimy sobie. O, ta przyczepa wypadła bez przodu, no ale to się zobaczy, dobra. Na razie Zetora sobie od tego gasimy i lecimy do 30. Tak oto wygląda 30 z tą prasą, no według mnie jest git, źle nie ma. No i co, odpalamy i zaczniemy prasowanie w sumie sobie. Bo samo się nie zrobi. Ale już na obroty, panie. No i lecimy w sumie, tak? Wkładamy sobie jakoś tak prędkość, mówię, te 10 na godzinę raczej nie, albo te 8, żeby tak mówię, w miarę realnie, bo to jednak taka Sipma, tam jest ona, mówię, dużo na godzinę mi nie nawala rady w realu. Ogólnie nie wiem dlaczego, ale ta 30 sobie daje lepiej radę z tą Sipmą niż Zetor. A mnie to zaskoczyło, no ale wiadomo, bo Ursus to polska moc. <laughs> Jak to by ludzie napisali, to jest taka sytuacja w sumie. To musiałem sobie teraz wjechać w tężen jakoś tak, o. Ale co, dlaczego dzisiaj chciałem talerzować? Ponieważ no, nie będziemy raczej na odcinku, no jak idioci za przeproszeniem, no wszystkich pól po prostu prasowali, zbierali, no bo to już po prostu nieraz było. A talerzowania nie było i po prostu mówię zrobić coś takiego innego. A po tych ziemniakach albo po prostu no by przydało się to talerzować, no ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie, mówię, najpierw chcę to całe pole sprasować, jak to już zrobię, to będę, mówię, mega zadowolony. No ale jak zrobię po prostu, mówię, to jeszcze nam potrwa. No i co? Jak na kanale się wydarzyło przez ostatnie czasy, w sumie nic nie ma takiego, o którym możemy sobie pogadać. No już pierwszy tydzień ferii leci, więc no kiepsko, bo mówię, bo to no cały czas coś. No ogólnie z takiej informacji postaram się, jak filmy były na kanale z Realem, zapraszam, bo tam mówię, coś tam się ponagrywa. Już w sumie coś nagrałem, myślę, że będzie git. No i co? Jak widzieliście, rok szkolny, 3 filmy tygodniowo, tam myślę, że git. To więc mam nadzieję, że wam się takie coś podoba. Też jak ktoś nie widział, bo widział informację na kanale, po prostu dałem taki typowy harmonogram, że mówię, poniedziałki, środy i piątki mamy filmy, myślę, że to spoko, wiadomo, niekiedy na przykład z jakichś tam przyczyn nie ma w ogóle filmu, ale mówię, no to się raczej rzadko zdarza, tam jest no taka w sumie sytuacja, no ale ja wolałem to napisać, że nie było do filmu Mati, kłamiesz widzów, że mówię, bo każdy może to inaczej odebrać.
No i co też na live widzieliście, się pojawił nowy banerek na głównym kanale, nowe logo, to więc myślę, że też coś spoko, mówię, odświeżenie takich rzeczy. Też myślę, że nawet jakieś inne grafiki wlecą. No i dzisiaj przewodnim tematem odcinka, który po prostu, no, mega chciałem poruszyć, jest to temat taki jak moja grupa na Facebooku. Jak ktoś może kojarzy z Facebooka albo nie, to wie, że mam chyba na trzech grupach admina. Mam na grupie Farming Moja Pasja admina, to więc zapraszam. Link oczywiście będzie no w opisie, bo chociaż chciałem, żeby po prostu mówię, też byliście na grupach, po prostu, których mówię, spełnia jakąś taką ważniejszą funkcję, było mi mega miło. Więc zapraszam. No i w sumie jeszcze tak przy okazji, tak mega przy okazji, to mam też, bo też pewnie dużo osób, które ten film oglądają, kojarzą pana Bartosza i jego grupę, pan Bartosz Team jakoś tak. A więc też tam admina, to więc zapraszam serdecznie, ponieważ mówię, tam akceptuję wasze posty i członków. No i trzecią grupą, którą po prostu powiem tak. Kiedyś byłem tam moderatorem, a potem byłem adminem właśnie z jednym kolegą, którą stworzył, kolega, który stworzył tą grupę, a się pozmieniało tak, że po prostu zostałem jedynym administratorem. No i po prostu tak, stwierdziłem, że tą grupę zacznę reaktywować, ale zapraszam do wrzucenia postów, ponieważ mówię, no fajnie było tą grupę ogarnąć, bo mówię, ona niecałe 2,5 tysiąca, mówię, no szkoda było takiej grupy. A więc zapraszam serdecznie. Nazywa się Polski Mały Rolnik, mówię, linki do grupami, którym po prostu, że tak to mówiąc, zarządzam, będziecie mieli w opisie, mam nadzieję, że wpadniecie. No i najbardziej mówię, zapraszam na tej grupie Polski Mały Rolnik, tam do publikowania postów, ponieważ mówię, tą grupę trzeba, no fajnie było nią ożywić, nie ukrywając, tak, bo no po prostu no grupa, no niecałe 2,5 tysiąca członków, więc zawsze to po prostu wolno, mówię, w jakiś spoko to wykorzystać, tak? A nie, że o, nic z niego nie będzie, więc no mówię, no zawsze coś, tak? No ale mam nadzieję, że po prostu takie coś się ogarnie. A więc zapraszam serdecznie. No i co? Musimy, bo już raz tak zrobiłem w ostatnim odcinku, że przyjechałem po belce, więc tak sobie te belki ładujemy. I w miarę realnie to jakoś tak zakręciłem, że po prostu nie jechać po tych belkach, bo flip będą hejt na mnie, a nie lubię hejtu. No i co, na kanale też możliwe, że się pojawi w drugim tygodniu ferii Euro Truck, to więc zapraszam, bo raczej w tym tygodniu nie dam rady, ale w drugim tygodniu czemu nie, więc zapraszam. Może jakiś vlog z Reala też, mówię vlog, nie po prostu film po muzykę, więc zapraszam, bo ja mówię, są ferie, a dopiero jakąś najbliższą akcją będą jakieś uprawy, nawozy. No i niestety z tym też jest problem, ponieważ ja mam szkołę większość dni do 15, no i nawet jakieś akcje typowo wiosenne, jak po prostu mówię, jestem, no co, o 17 się robi ciemno i co nagrać, no to będzie po prostu ciężko, jak mówię, na sam remont skutera, ale Postaram się coś wam ogarnąć, mówię, no uprzedzam, że potem nie było coś Mati, Mati, kiedy na przykład, nie wiem, film z Reala, ponieważ mówię, no w tym roku z filmem z Reala może być. W tamtym roku chyba około 40 udało się zrobić, tam mówię, jestem mega zaskoczony, że sam tyle dałem rady. A w tym roku mówię, no raczej większość filmów będzie po prostu jakaś późna wiosna i początek wakacji. Ponieważ mówię, no po prostu no, na wodę na rzepach, które nie są niestety w mojej miejscowości, to będzie po prostu najgorsze to nagrać, bo to po prostu musiałem mieć transport i tak dalej, i tak dalej. No i po prostu moje, mówię, jak mam dużo szkoły, no ale to się po prostu zobaczy, jak mówię. Dobra. Nie wiem, czy praca w realu pracuje tyłem, no ale jak pracuję w farmingu, to trzeba to wykorzystać. Dobra. Czy to mogą mijaczka, bo żeby się nam talerzóweczka nie zapychała. No jeszcze coś sobie stalerzujemy jednak. Coś sobie stalerzujemy, mówię, żeby nie było, że o mat, no. To samo robię, mówię, będzie miniaturka gdzieś tak po prostu z 4 zdjęć. Oczywiście bierzemy Zetora, wiem, no taki porządek gospodarz wypadałoby zrobić, bo wszystko się wozi, wozi się, a jak na razie, no sami widzicie jak to jest. Więc sobie gdzieś to po prostu na razie ostawimy, gdzieś tak o, żeby po prostu to było. Dobra. <gasps> Panie, bele się wysypały, panie, coś pan zrobił. Coś były chyba źle tego puka, no ale dobra. Więc bierzemy talerzóweczkę, ogólnie też wypadałoby trochę to może wyciąć stąd, bo tu też trochę tak wygląda kiepsko, jakby nie ukrywając. Ogólnie to jest coś nie pyta, dlaczego nie ma tutaj na modzie realnego, tej realnej jazdy, ponieważ bez ukrywania Zetor po prostu no, z tą kopaczką nie dawał rady. To co dopiero, że tak tu ujmę, bawić się realnym modem na jeżdżenie. No było to bez sensu, ponieważ to już co chwilę stawał. No to widzicie, ta talerzówka trochę mała, bo taka do 30, no tak, racja, nie jest ona największa, no ale lepsze to niż nic, oczywiście, więc co? Lecimy na pole, czemu to pole uprawiamy teraz? A, bo po co mamy tak być, bo mówię, też nie mamy żadnej gnojowicy, niczego, co po prostu, no uprawione ono już po prostu może być. No i będziemy sobie lecieć te 10 na godzinę. No prędkość na talerzówkę 10 na godzinę, no nie jest jakaś zabójcza, nie ukrywajmy. Bo nie jest to jakoś dużo, no ale mówię, lepsze to niż nic oczywiście. Ogólnie to bardziej słyszę to głosy otoczenia, więc sobie to zmienię, że zachodzie tego Zetora słyszę troszeczkę, więc mówię, taki tak drom, że wybaczcie, ja sobie to wyłączę. Bo to po prostu idealnie się droni, dlaczego ona się tak drom? Z kogoś otoczenia jest włączona. Ona się tak się tak drom, po prostu istna masakra, no ale tak też bywa. Talerzówka chyba ma 2,5 metra, no wiem, to nie jest talerzówka trójka, no ale po prostu mówię, na początek gospodarstwa taka talerzówka nam musi wystarczyć, mówię, lepsze, że mam w ogóle talerzówkę niż mieliśmy to po prostu, nie wiem. Bawić się, nie wiem, jakimś tym drapakiem na takim polu to była masakra jednak, bo mówię, po ziemniakach drapakiem to średnio. Ja mówię, no talerzówka zawsze coś w sumie.
Zawsze jakiś stopniu po prostu nam pomoże, o. To jest w sumie dobre słowo. Dobra, lecimy już. O, teraz to co po garach. W tamtej stronie to nic nie czuło, a teraz widzicie, jest lekko pod górkę. A teraz znów nie. O, to pewnie zostanie, bo znów jest pod górkę. No, to lekko. No nie wiem, ale mówię, to najbardziej mnie denerwują te ptaki się w realu, znaczy w realu, w tle. Naprawdę nie mam pojęcia, dlaczego tak teraz mi się wydaje, że no mówię, te dźwięki nie są jako otoczenie. Myślałem, że to jest po prostu jako otoczenie i trochę kiepsko, no ale... Takie życie, proszę państwa, no cóż, tak bywa i też. Dobrze, proszę państwa, witam was po krótkiej przerwie. Niestety, no, po prostu musiałem na chwilkę zrobić sobie cięcie, ale to wszystko ogarnięte. Ale patrzcie, tak szczerze, no, ta tekstura się jakoś mega nie różni, choć moim zdaniem ta tekstura po ziemniakach fajnie wygląda, po prostu jakby jakaś taka ziemia, co nie wiem, nieruszona przez ziemię, taka zamarznięta, ale tylko moje zdanie. Jak widzicie, polewałem biogazownię. Nie rozumiem trochę sensu takiej wielkiej biogazowni na tak małej mapie. Ja dwa silosy, naprawdę nie kumam, po co komu to i... No musimy chyba wszystko, całą mapę przejść kukurydzą. Może pod koniec sobie tak zrobimy, bo w sumie... No ciekawe było coś innego moim zdaniem. No i co, ta co zrobimy na szybkości poprzeczniaka. Było też to z głową ogarnięte. O, bo dwa zrobimy aż. Bo przy talerzowaniu w sumie chyba tak wolno zrobić, tak? Bo to tylko talerzowanie, nie jakieś tam siły, że będziemy jeździli po posianym. Ale za to też ma już swoje lata, bo wiecie, dostaje tego przy podnoszeniu w kość. Mimo że z lekka talerzówka lekko podnosi, to... Panie, ma ciężko. Ciężko. Myślę sobie jeszcze jeden rządek zrobimy, bo będziemy kończyli w sumie, no bo co tu więcej dzisiaj robić, to co? Poza odcinkiem raczej może też potalerzuję pola, pozwożę tą słomę, bo mówię, nie zrobię kolejnego odcinka zbierania bel, bo to w sumie się mijało z celem i może już zaczniemy aż po prostu od, że tak to ujmę, od czego? Od No, coś chciałem powiedzieć, tak? Teraz Matias zapomniał. Może od siewu rzepaku i najpierw od tego drewna, no zobaczymy, ale jakąś tę akcję bym chciał kupić, chociaż mówię, czy mamy jakieś drzewo do wycięcia? Na razie chyba nic. Nie chyba, na pewno. Ale mam mega pomysł, bo tu chyba się da kupować ten las obok nas, ten las da się kupić. Kosztuje 24 tysiące, weźmiemy sobie chyba 25 tysięcy kredytu, wytniemy go po prostu, potem weźmiemy jakby, no sprzedamy go i będziemy po prostu na plus i myślę, że no, taki pomysł by naprawdę nie był głupi. No ale może takie coś zrobimy. Mówię, no fajnie, bo wreszcie jakaś inna akcja, mówię, ta inna akcja las, ale trochę się boję o 30 ładowanie drzewa, bo mówię, nie mam na razie jakichś takich wideo, no ale zobaczymy, jak to będzie. To się jeszcze okaże. On mi się teraz to wydaje dźwięki, a teraz tylko słyszę same ptaki. Ja wiem, te ptaki są wkurzające. Mówię, jak będzie mnie tak dalej to denerwowało, to pójdę i to po prostu sobie usunę w tym, w Gansie, no bo no kurde, ten ptak się tak drery jak, no nie wiem dlaczego, no, trochę smutno, <laughs> jakby nie patrząc i się nie oszukując, no ale jak to się mówi, takie życie.
O, i znów przekazało, nie wiem, za to jest trochę dziwne, no ale... A maluję sobie do końca rządki, bo ja się was z wami żegnał, no i ten Zetor też się tak brudzi dziwnie w tle, możliwe, że ten Zetor, mówię, za niedługo pójdzie na sprzedaż. Więc ja wam dziękuję za odcinek, do kolejnego odcinka, na razie, cześć!